Dzień dobry kochani. Chciałam przygotować dzisiaj e, stroik taki na cmentarz. Wiadomo, jaką mamy sytuację, więc e, no, nigdzie się nie wybierałam na zakupy takie, żeby kupić coś nowego, ale wykorzystam to, co miałam. Mam takie serce wiklinowe. Ono już od e, jakiegoś czasu mi służy. Żeby go odświeżyć, maluję go tylko białym sprayem. I tak samo e, zrobiłam teraz przed, przed tymi świętami. Podobnie miałam e, z ubiegłego roku takie jajko. Zrobiłam to jajko ze sznurka. Na balonie nawinęłam sznurek. E, sznurek był zamoczony w... <laughs> Sznurek zamoczyłam w lakierze do podłogi, dlatego spokojnie będę mogła go zostawić na zewnątrz, bo jest bardzo twardy, odporny na warunki atmosferyczne. Też w ubiegłym roku to był taki, miałam taki stroik typowo sznurkowy w kolorze sznurka. W tym roku pomalowałam go na biało, żeby mi korespondował z tym serduszkiem. I taki mam zamysł, że mm, zrobię dekorację, to jajko wkomponuję w to serce i mm, ubiorę go dodatkowo storczykami. Mam co jeszcze przygotowane bluszcz z własnego ogrodu, mam mech też z własnego ogrodu, z ubiegłego roku dekoracje e, typu mam jakąś girlandę z piórek. Co prawda całej girlandy używać nie będę, ale może pojedyncze piórka wyskubę. I co jeszcze mam? Aha, no jakieś właśnie jajeczka takie plastikowe. Mam jajeczka takie styropianowe, małe do powieszenia, ale, ale może też je wykorzystam. Gdzie mi to spadło? Gdzieś daleko. Yy, I co jeszcze mam? Do, bo kwiaty będę używała yy, świeże, yy, całe storczyki, to są w takich fiolkach zanurzone, ale chciałam też na jajku pojedyncze storczyki i wpadłam na pomysł, w zasadzie to córka moja, żeby wykorzystać, to się jeszcze trochę klei, bo jeszcze jest świeże, z opakowań, znaczy z tych, z tych środków z jajek niespodzianek. Pomalowałam je na biało, żeby nie bardzo się rzucały w oczy. Włożę w to wycięte z gąbki florystycznej taki właśnie środek, namoczę go w wodzie, włożę do środka, przykleję klejem na gorąco do tego jajka, żeby i włożę w to y, sam pojedynczy kwiatek storczyka. Mam nadzieję, że będzie się trzymać. To ląduje do wody. Trzy już tam są.
Taki, nie wiem jak to nazwać, to jest taki element, w którym się też mocuje, to jest gąbka florystyczna w takiej plastikowej kratce. To też fajnie przymocuje na, na dole tego serca, żeby domocować do tego, włożyć w to bluszcz i, i będzie pił wodę. To jest gąbka do kwiatów świeżych, do roślin, do roślin świeżych. I to chyba wszystko. W międzyczasie zobaczymy, co tam mi jeszcze z tego wyjdzie. I zaczynam. Najpierw to też oczywiście do wody. I teraz tak, najpierw spróbuję przymocować to serce, do serca, to jajko drucikiem. Gdzieś miałam drucik chyba.
Pokażę Wam, jak to wyszło. Wygląda tak. Oczywiście zrobię zdjęcia, zbliżenia. O, w tej jednej w ogóle nie widać storczyka. Zrobię zdjęcia i zrobię też może zdjęcia w miejscu docelowym. Więc to w zasadzie wszystko, co chciałam Wam pokazać. Mam nadzieję, że Wam się to podoba. Wydaje mi się, że wyszło ładnie. To jadę teraz na cmentarz położyć na grobie. Trzymajcie się. Do następnego razu. Pa, pa!